Dzisiaj nieco inny trening. Listopad poświęcam na taką jakby regenerację. Trenuję teraz 4 razy w tygodniu, z tym, że każdą partię 2 razy w tygodniu. Trening jest lekki, z większą ilością powtórzeń. Na jednym treningu łączę plecy, nogi i biceps. Drugi trening to barki, klatka i triceps. No i całość powtarzam 2 razy w tygodniu, z tym, że są to dwa różne zestawy ćwiczeń. Dzisiaj zaczynam od nóg. Pierwsze ćwiczenie, wyprosty. Ciężar, jak widać, taki no, śmieszny można powiedzieć, ale też ilość powtórzeń troszkę większa. Jak już wcześniej wspomniałem, każdą partię wykonuję 2 razy w tygodniu. No ale oczywiście w związku z tym tych ćwiczeń jest mniej i ciężar jest dużo mniejszy niż jeszcze parę tygodni temu. Polecam wszystkim zrobić przynajmniej raz w roku, nawet 2 razy w roku taką fazę regeneracji, bo często niektórzy popełniają taki błąd, że ćwiczą cały rok na maksa i nie robią już później postępu. Być może w listopadzie zrobię nawet tydzień całkowitej przerwy, no i od grudnia znowu ruszę z cięższymi treningami. Ostatnia seria. Ciężar dalej nieduży, 20 powtórzeń.
Stabilizujesz sobie plecy, kręgosłup, brzuch, pracuje, nie? Co ile razy robisz? 12, 13, specjalnie, w seriach po 8, 9, 10. Tam na fulla to nie wiem, z 15 może.
Nie, może 30 na full.
Robię po 12 powtórzeń. No, jakiś tam zapas jest, ale samo ćwiczenie samo w sobie jest ciężkie, także jest wymagające, wymaga dużo wysiłku. Staram się schodzić w miarę nisko. 4 serie wykonuję łącznie.
Kurwom i frajerom, na zawsze wolność, ludziom i złodziejom, zróbcie kryminalny syf, sprawiedliwości brak, by przebaczenia świat, zróbcie ślepy szlak. Patrzę jak tu życie ziom, wciąż widzę to, jebana policja tylko przemoc i zło, mnóstwo, za więzienną kratą, grube wyroki, chuj nie wiadomo za co, obronić się jest łatwo, trudniej wydostać, nienawiść była, jest i musi zostać, spójrz dookoła ziom, otwórz oczy, tysiące po tysiąc, ja tylko odpocząć, ja nie dam się zaskoczyć, to mi przewodnia, idę do przodu, jak żywa pochodnia, jedność to zbrodnia, wiem, muszę pamiętać, nie pękać, przetrwać, nie dać się spętać, żelazko, dzieciak wiem, cię.
Jeśli chodzi o samo ćwiczenie, to nie jest dosyć trudne technicznie. Mało osób je wykonuje. Pierwszy powód, dla którego mało osób je wykonuje, że jest to ćwiczenie na nogi, a mało osób robi nogi. Drugi powód, no jest ciężkie, jest wymagające. I trzeci jest taki, że no, trudno tutaj utrzymać równowagę. Na pewno za pierwszym razem ono nie wyjdzie w 100% dobrze. Trzeba zwrócić szczególną uwagę na to, żeby sztangę umiejscowić w odpowiednim miejscu. Łokcie trzymamy wysoko, no i nie można się pochylać tym, bo wtedy ta sztanga zleci. Jak sobie dobrze sztangę ułożymy, to nie trzeba jej nawet trzymać.
Koneksja, ekran szyfry ulic, dla ulicy to gram. Twoje myśli są jak skarbie, wszystko się spełnia. Nie każdy o tym wie, to jak sekret. Przysięgam, miałem to, co chciałem. Pierwszą płytę ze sceny, poznałem elitę. Pierwsze solo, coś się zmieniło. Straciłem i zyskałem, lecz życie zawsze pewną ręką grałem. Tak miałem wszystko do zawzięcia, sam sobie ziom, poszły setki kilometrów.
Na nogi dzisiaj dwa ćwiczenia. Teraz zaczynam plecy. Drugi dzień treningowy poświęcony między innymi plecom. Dzisiaj skupiam się na ćwiczeniach ściągających z góry, czyli tych kształtujących szerokość. Zaczynam od podciągania. No, ostatnio próbowałem, jakiś czas temu udało mi się podciągnąć prawie 30 razy. Dzisiaj robię w serii po 10, 12, także się w ogóle nie przemęczam. Zaczynam mocniej 90 stopni.
Teraz dużo mniej zrobisz, najwięcej 20 kilo. Albo mniej. I ostatni krok. Powoli do góry, powoli. Mocno ciśnij, wolno wracamy do naszego.
No niestety Michał zaspał, nie nakręciliśmy jednego ćwiczenia. Było to ściąganie z góry na hamerze, ale chyba już widzieliście je na innym filmiku. 4 serie, 15-12 powtórzeń. Ciężary nie za duże. I na koniec jeszcze wykonam 2-3 serie przyciągania tutaj w poziomie, w wąskim uchwycie. Zwróćcie uwagę na pracę łopatek, bo to jest najistotniejsze, jeśli chodzi o trening pleców. No generalnie ćwiczenie kształtujące grubość. Także moim zdaniem też bardzo wartościowe.
Kupił coś, widziałeś? Marcin, Michał, nawet puszkę ładować.
50 cm w łapie.
Do marzenia.
Zaczynam właśnie biceps. Łącznie wykonałem 3 ćwiczenia na plecy po 3-4 serie. Na biceps będą 2 ćwiczenia po 3 serie. Tak jak już wspomniałem, każdą partię wykonuję 2 razy w tygodniu. Dzisiaj to jest drugi trening bicepsu w tygodniu. Pierwszy to były takie ćwiczenia złożone, główne. Dzisiaj skupiam się na ćwiczeniach na głowę krótką, czyli między innymi modlitewnik. Wszystkie ćwiczenia tam, gdzie łokcie są wysunięte przed linię tułowia. Następnie wykonam uginanie takie w podporze na bramie. A za chwilkę zobaczycie.